Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie z wirtualnego studia Planetarium i Obserwatorium Astronomicznego imienia Mikołaja Kopernika w Grudziądzu. Przed nami kolejne spotkanie z astronomią, tym razem bardzo niezwykłe, dlatego że usłyszycie Państwo o planach rozbudowy, które są już właściwie prawie że zrealizowane w Planetarium Śląskim. W niezwykłym miejscu, dlatego że Planetarium Śląskie jest największym planetarium w naszym kraju i powstało jako pierwsze w 1955 roku. Rozpoczęcie budowy to też ważny rok, 1953, rok kopernikański. Warto też wspomnieć, że oprócz największej kopuły w Planetarium Śląskim znajdowała się tam aparatura już 60-letnia Karla Zeissa. To była aparatura, która w latach 50. była najlepszą aparaturą na świecie. I wygląda na to, że ta tradycja NAI związana z Planetarium Śląskim będzie utrzymana, bo instalowana tam aktualnie aparatura będzie również powodowała, że będzie to najlepsze, najnowocześniejsze planetarium nie tylko w Europie, ale i na świecie. Warto też wspomnieć, że to właśnie w Planetarium Śląskim w 1957 roku ruszyła pierwsza olimpiada astronomiczna ogólnopolska. I ten konkurs trwa do dzisiaj i jest takim komplementarnym konkursem do Ogólnopolskiego Młodzieżowego Seminarium Astronomiczno-Astronautycznego, które, jak wiemy, organizowane jest w Grudziądzu. Proszę Państwa, startujemy w takim razie. Przed Państwem pan Tomasz Kisiel opowie o planach Planetarium Śląskiego, o tym, co będziemy mogli zobaczyć już w połowie czerwca. Niebawem w Planetarium Śląskim. To tytuł prelekcji, którą właśnie usłyszycie. Łączymy się ze Śląskiem, łączymy się z Chorzowem, gdzie czeka pan Tomasz Kisiel.
Dobry wieczór Państwu. Ja się nazywam Tomasz Kisiel i ja nadaję dzisiaj do Państwa z Planetarium Śląskiego. Właściwie to jeszcze z tymczasowych biur Planetarium Śląskiego, które znajdują się w tej chwili na Stadionie Śląskim, ale już za chwilkę będziemy się powoli przenosili z powrotem do naszej starej, nowej siedziby, ale właściwie o tym to może za chwilkę. Parę słów może mimo wszystko powiem o naszym miejscu, chociaż myślę, że wszyscy z Państwa doskonale wiedzą, czym jest Planetarium Śląskie. Działało właściwie nieprzerwanie od 56 roku ubiegłego stulecia do roku 2018. To ogromny przedział czasu, było to pierwsze polskie planetarium, wychowało, można powiedzieć spokojnie, pokolenia astronomów. Ja sam pamiętam to miejsce za dziecka, kiedy miałem 5 lat, 6 lat, byłem już tam często przyprowadzany i kto wie, czy nie od tego się wszystko zaczęło w moim życiu. Jest to miejsce, które zachowało swój urok przez cały ten czas. Sprzęt, w który było wyposażone, swoje lata właściwie przepracowało. Ktoś policzył, że jeżeli liczyć ciągłą pracę projektora gwiazdowego, to można powiedzieć, że pracowało ono nieprzerwanie przez 30 parę lat, odejmując oczywiście wszystkie te przerwy typu wakacje, noce czy inne przypadki, kiedy było wyłączone, jednym ciurkiem ogromny przedział czasu. No i niestety dożyło pewnego wieku, w którym prosiło się już o pewnego rodzaju wymianę. I tak też się pojawiła szansa parę lat temu zaproponowano projekt przebudowy planetarium, który właśnie w 2019 roku zaczął być realizowany. Tutaj już kilka obrazków z momentu właściwie rozpoczęcia prac. Widać, jak teren był przygotowywany pod niesamowitą operację, której szczerze mówiąc ja do dzisiaj nie bardzo rozumiem. Po prawej rozbierany ten szacowny projektor, który wróci, on nie zostanie utracony bezpowrotnie, on będzie nadal u nas obecny i będzie służył, natomiast już troszkę w innej roli. Tutaj zaraz po zamknięciu ekipa planetarium zajęła się bezpiecznym rozłożeniem tego projektora gwiazdowego na poszczególne elementy. Tak można go było schować, przenieść i przechować bezpiecznie przez cały okres remontu. Prace Poprzedzone były konkursem, który wyłonił najciekawszy projekt, propozycję przebudowy całego planetarium i to nie jest właściwie tylko i wyłącznie przebudowa, to jest też w znacznym, znacznym stopniu rozbudowa o zupełnie nowe atrakcje, których wcześniej w planetarium nie było, ale do tego też za chwileczkę dojdę. Prace od tamtego momentu toczyły się sukcesywnie, chociaż oczywiście jak we wszystkich tego typu inwestycjach nie bez przeszkód. No tym bardziej, że planetarium jako budynek jest wpisany do rejestru zabytków, a więc też należy odpowiednio ostrożnie zajmować się jego konstrukcją. I w trakcie tych prac zadziała się rzecz dla mnie osobiście niezrozumiała, ponieważ ja wiem, jak buduje się budynki od dołu do góry, natomiast kompletnie nie rozumiem, jak buduje się budynek od góry w dół. W końcu prawo grawitacji jest dla mnie dosyć stanowcze, a tutaj w jakiś sposób jednak inżynierzy i konstruktorzy poradzili sobie z rozbudowaniem budynku w głąb. Pod dawnym budynkiem powstaje niesamowita rozbudowa do około 8000 metrów kwadratowych służących przyszłej wystawie, która tam też się znajdzie. Najpierw jeszcze powiem o tym, co aktualnie u nas się toczy. My przez cały ten czas, w którym planetarium pozostawało zamknięte, jeździliśmy z pokazami w planetarium przenośnym, gdzie używane były zarówno pokazy przygotowane na bazie tego, co już funkcjonowało, ale również były przygotowane nowe projekcje dla planetarium mobilnego i właściwie byliśmy obecni w mnóstwie miejsc przy różnego rodzaju okazjach. Nasze wizyty w szkołach cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem i sympatią dzieci. Zresztą to jak w każdym planetarium, dzieci chyba są najwdzięczniejszym odbiorcą pokazów pod rozgwieżdżonym niebem. Nawet często dzieci sobie nie potrafią wyobrazić, jak planetarium przybliża i ułatwia obserwację i poznawanie nieba.
To właściwie powoli dobiega końca, ponieważ wraz z otwarciem planetarium nie będziemy już w stanie poświęcić tyle samo uwagi wyjazdom mobilnym, działalności bieżącej, czyli pokazami w pełnej, w tej dużej kopule i również jeszcze przygotowywaniem pokazów na oba te nośniki. Także niestety będzie ono pewnie używane bardzo okazjonalnie, o ile w ogóle. Przypuszczam, że jednak jakieś wykorzystanie jego znajdziemy, natomiast no już nie tak regularnie jak do tej pory. No i szykujemy się już w końcu powoli do otwarcia. Jest mi bardzo przykro, że nie mogę niestety pokazać zbyt wiele, ponieważ no, mamy tak określoną akurat jakby określone plany ujawniania tego, co u nas się pojawia, że w tym momencie jeszcze trzymamy bardzo dużo w tajemnicy. Ja mogę sporo powiedzieć, ale nie mogę niestety zbyt wiele pokazać. Zresztą to, czym do tej pory dysponujemy, to na razie są głównie wizualizacje wykończonej wystawy i eksponatów, które się na niej znajdą, ponieważ postępowania przetargowe w różnym momencie były zamykane na poszczególne stanowiska. Te stanowiska są na różnym etapie realizacji, niektóre już są zakończone, niektóre już właściwie są do nas dostarczone, a niektóre jeszcze są w trakcie uzgadniania i projektowania. Także sporo rzeczy jeszcze się rozwinie. W samym planetarium będzie wymieniony cały sprzęt. Zupełnie nowy ekran zastąpi ten panelowy wykonany z płótna, który Państwo zapewne pamiętacie. Na jego miejsce stanie nowoczesny ekran perforowany, który nadaje się doskonale do nie tylko czystej, ostrej projekcji, ale również do przepuszczania dźwięku, tak żeby dźwięk przestrzenny mógł być odtwarzany z przestrzennego systemu dźwiękowego 5.1. No jak w każdym nowoczesnym planetarium jednak odpowiedni dźwięk towarzyszy projekcji, żeby to razem szło w parze. Ale oprócz projekcji cyfrowej w pełnym 8K będzie również nowoczesny projektor gwiazdowy.
One będą ze sobą spięte w ten sposób, żeby tam, gdzie to tylko możliwe, projekcja cyfrowa mogła być wygaszona i to ciemne, czarne niebo, idealnie kontrastowe, mogło korzystać z wszelkich przewag projektora gwiazd. Natomiast daje to też tę możliwość, że kiedy chcemy się oderwać od powierzchni Ziemi, uciec z Układu Słonecznego, to jak najbardziej projekcja cyfrowa nam to w pełni umożliwia. My już mieliśmy troszeczkę praktyki z systemem, który znajdzie się w planetarium docelowo, także już pewne nasze własne pokazy będziemy mogli dosyć szybko uruchomić. I to jest dla nas w tym momencie największe wyzwanie, żeby jak najszybciej przygotować odpowiednią liczbę pokazów i kursów planetaryjnych, dlatego że naszym odbiorcą są tradycyjnie również szkoły i to w dużych ilościach. Sam pamiętam wielokrotne wizyty za dziecka z klasą i to jest jednak pewna tradycja tutaj w okolicy, że jeździ się do planetarium wielokrotnie. Także ważne jest dla nas to, żeby ta oferta dydaktyczna była na najwyższym poziomie, żeby poruszała szeroki zakres zagadnień i robiła to w sposób dosyć dokładny, tak żeby rzeczywiście móc szkoły przyciągnąć i nauczyć. Nauczyć tego przedmiotu, który tak mało jest obecny w programie nauczania, no i też ma swoje trudności w przekazywaniu, doskonale zresztą Państwu znane. Sala otrzyma również zupełnie nowy wystrój, nowoczesne fotele, które będą ustawione w zupełnie nowy sposób, natomiast ekran nadal utrzyma swoją wcześniejszą jakby orientację, czyli będzie równoległy do horyzontu. To się nie zmieni, będzie u nas zachowane. Oprócz projekcji, sali projekcyjnej i nowego sprzętu, pojawi się w budynku ogromny poziom wystawowy, poświęcony głównie trzem zagadnieniom, trzem tematykom właściwie. Można powiedzieć, będą to trzy osobne ścieżki tematyczne. Pierwsza będzie poświęcona meteorologii, i badaniom klimatu, pogodzie i różnym zjawiskom. Druga, która mnie bardzo zachęca, to będzie sejsmologia. No i oczywiście astronomia. Astronomia jakby uzupełni tą kwestię projekcji astronomicznych. Natomiast każda z tych ścieżek będzie oferowała dosyć ciekawe, wydaje mi się, elementy wyposażenia, które no, będą, ja jestem pewien, będą przyciągały tłumy. Sam nie mogę się doczekać momentu, kiedy będę mógł udać się na tę wystawę nie tylko jako pracownik planetarium, ale przede wszystkim jako widz, ponieważ no, może inaczej, może zanim się zacznę zachwycać, to po prostu powiem, co tam się znajdzie. Otóż w ścieżce meteorologicznej będą cewki Tesli, będą wyładowania elektrostatyczne, które będą symulowały, czy też obrazowały i wyjaśniały zjawiska burzowe. Będzie kolumna pogodowa, w której będzie można zobaczyć, jak ulegają warunki zmianom i w jaki sposób kondensują się chmury, czy pada śnieg. I to nie będzie multimedialne, tylko to będzie fizyczne stanowisko, gdzie te procesy faktycznie będą zachodziły. To jest właśnie to niesamowity element przyciągający, że to jednak multimedia można zaprogramować wszędzie, można sobie odtworzyć na komputerze, natomiast doświadczyć, zobaczyć fizycznych przemian pogody wewnątrz budynku no, zbyt w wielu miejscach zobaczyć się nie da. Jeśli chodzi o ścieżkę poświęconą sejsmologii, to jest tam również jeden element, którego nie mogę się wprost doczekać. Otóż będzie to pokój symulujący trzęsienie ziemi. Będzie można wejść, siąść sobie na kanapie, zaczekać i w tym momencie poczuć, jak siłowniki poruszają całym pokojem i symulują trzęsienie ziemi dokładnie tak, jak zostało ono zarejestrowane przez urządzenie rejestrujące, przez sejsmografy, a więc odtwarzające wiernie wszystkie płaszczyzny ruchu budynku pod wpływem właśnie wstrząsów sejsmicznych. Jestem niesamowicie ciekaw, ponieważ nigdy w życiu nie poczułem trzęsienia ziemi, a jestem bardzo zainteresowany tą tematyką od dawna i chętnie doświadczę takiego zjawiska w sposób bezpieczny i kontrolowany. To jest dla mnie też ważna przewaga, że nie muszę się tego obawiać.
Ze ścieżek sejsmologicznych będą też bardzo ciekawe przekroje wnętrza Ziemi, na których będzie można samodzielnie wywołać trzęsienie Ziemi i zobaczyć, jak we wnętrzu Ziemi w różnych warstwach rozchodzą się fale sejsmiczne, a więc w jaki sposób mapujemy wnętrze naszej planety i skąd dowiadujemy się tyle o jego budowie. Przecież człowiek właściwie nie dotarł fizycznie dalej niż zaledwie parę kilometrów w głąb, a przecież daleko tysiące kilometrów mielibyśmy jeszcze do pokonania, gdybyśmy chcieli fizycznie się tam zjawić. A mimo to wiemy całkiem sporo o wnętrzu Ziemi. Zdajemy sobie sprawę ze skomplikowanego rodzaju budowy kolejnych warstw. Jeśli chodzi o astronomię z kolei, tutaj w różny sposób będzie można zaprezentować wszystkie te optyczne instrumenty i nie tylko optyczne, i radiowe instrumenty, i detektory cząstek promieniowania kosmicznego, ale to, co mnie bardzo, bardzo ciekawi, to jest właśnie symulator lotów kosmicznych, który nie tylko korzysta z wirtualnej rzeczywistości, czyli gogli wirtualnej rzeczywistości, ale który również oddziałuje na pozostałe zmysły, przez to, że cały porusza się, cały obraca się we wszystkich płaszczyznach, w pełni dostosowując się do tej projekcji, która tam będzie wyświetlana. A tę projekcję będziemy rozwijać na pewno. Będzie to stanowiło niezwykłą atrakcję. Zresztą te kapsuły już się u nas pojawiły, już były przez nas testowane i no, wrażenia są niesamowite. Ja niestety nie miałem okazji tam być, ponieważ one dotarły tuż przed świętami, kiedy ja akurat byłem na urlopie i jeszcze nie miałem okazji, ale już nie mogę się doczekać. Jeszcze parę miesięcy i powoli będziemy się tam przenosili z powrotem z biur Stadionu Śląskiego do naszych własnych pomieszczeń. To już zmierza ku końcowi. Powoli zaczęły się już odbiory. Sala, z tego co słyszałem z relacji, jest już właściwie urządzona sala projekcyjna planetarium. Projektory już cyfrowe trafiły na miejsce. Jeszcze czekamy na projektor gwiazd, ale to też jest kwestia najbliższych dni czy tygodni, zanim będzie ustawiony na miejscu. Później jeszcze tylko dołożyć fotele, no i czekamy na uzupełnienie uzupełnienie wystawy poniżej, w tej rozbudowanej części. Ale to nie jest wszystko, co tutaj u nas się pojawi, ponieważ we współpracy z Parkiem Chorzowskim, z Wojewódzkim Parkiem Kultury i Rozrywki, tworzona jest także taka interaktywna wystawa dookoła planetarium. To są odporne na warunki atmosferyczne różne stanowiska poświęcone astronomii, które na wolnym powietrzu w jeszcze inny sposób będą pozwalały poznać niektóre zjawiska czy obiekty kosmiczne. Ja tutaj właśnie bardzo żałuję, że my jeszcze nie mamy wizualizacji tego, żeby móc pokazać, co tam będzie. Natomiast dzieli nas od otwarcia już tak niewiele czasu, że myślę, że to tylko podkręci nasz apetyt. Planujemy otwarcie na jeszcze ten rok szkolny, żeby to przed wakacjami się zadziało i sami jesteśmy już bardzo niecierpliwi, żeby to już mogło mieć miejsce jak najszybciej. Natomiast no, ten czas wydaje się płynąć bardzo powoli, ale z drugiej strony to też dobrze, bo to mamy chwilę, żeby się dobrze przygotować do otwarcia. Prowadzimy właśnie w tej chwili nabory na nowych pracowników, którzy będą nam przecież pomocni przy obsłudze tej olbrzymiej nowej wystawy, która tam się pojawia. Można powiedzieć, że planetarium ulega pewnej transformacji do takiego nowoczesnego, można powiedzieć, centrum nauki, że to już nie jest tylko planetarium, ale jest to coś znacznie, znacznie większego. Na zdjęciach, które pokazałem wcześniej, być może była jeszcze widoczna wieża obserwacyjna, która również powstaje. Ona już jest właściwie ukończona, tam jeszcze są prowadzone prace wykończeniowe. Jest to wieża, która wystaje ponad linię drzew, która jest wyższa niż sam budynek planetarium i pozwala zobaczyć piękną panoramę na ogromny kawałek Śląska dookoła. Z każdej strony inne miasto, charakterystyczne punkty na śląskim horyzoncie, wieża telewizyjna i otaczające miasta. To wszystko razem jest naprawdę ciekawe, przyciągające i powodujące, że niecierpliwość tylko i wyłącznie rośnie. Także mam nadzieję, że już niedługo te wszystkie atrakcje będą i dla Państwa również dostępne do odwiedzania i cieszenia oka zupełnie nowymi rzeczami u nas obecnymi.
Z mojej strony to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam już za parę miesięcy do Planetarium Śląskiego.
Bardzo dziękujemy, panie Tomaszu, za fantastyczną opowieść. Już teraz deklaruję, że z przyjemnością odwiedzę Planetarium Śląskie w połowie czerwca, żeby zobaczyć te cuda nauki i techniki, które tam instalujecie. Pewnie będziemy organizowali wycieczki do Planetarium Śląskiego nie tylko z Grudziądza, ale też z innych miejsc, gdzie znajdują się oddziały Polskiego Towarzystwa Miłośników Astronomii. A tu aż 20 oddziałów w kraju, więc jeżeli Państwo macie ochotę odwiedzić Planetarium Śląskie w asyście miłośników astronomii, to warto się zapisać do PTMA. Przypomnę adres ptma.pl, tam można dokonać zapisów do naszego towarzystwa. Proszę Państwa, mamy też takie ambitne plany w Grudziądzu, aby to nasze Grudziądzkie Planetarium i Obserwatorium było na miarę XXI wieku. Uchylę rąbka tajemnicy, że są już plany wstępne częściowej rozbudowy i przede wszystkim modernizacji całości. Urząd Miejski jest w tej chwili na etapie poszukiwania architekta, który zaplanowałby w odpowiedni sposób te wszystkie modyfikacje. Chciałbym też wspomnieć o tym, co planujemy. Otóż, proszę Państwa, przede wszystkim powiększymy kopułę, tak aby weszło przynajmniej 2 razy tyle osób, co obecnie. Ponadto planujemy zbudowanie dodatkowej kopuły, gdzie umieścimy największy na świecie seryjnie produkowany teleskop słoneczny. Prawdopodobnie to będzie teleskop firmy Lund, bo jest to naprawdę gigantyczna konstrukcja, która ma niesamowite możliwości. No i dodatkowo też chcemy zmodyfikować cały taras, tak aby kiedy spotkamy się na przykład w czasie kolejnych obserwacji letnich Perseidy 2023-2024, żeby tam weszło nie 100 osób, tylko na przykład 300 czy 400. Także cały taras planujemy zmodyfikować. I przede wszystkim osoby niepełnosprawne będą mogły wjechać na sam dach windą iście do nieba. Wszyscy wiemy, że aktualnie świętujemy w Grudziądzu rok Mikołaja Kopernika Ekonomisty. No bo obchodzimy 500-lecie pobytu Kopernika w Grudziądzu i ogłoszenia słynnego traktatu o szacunku monety De Aestimatione Monetae. Ale cofnijmy się pamięcią do roku 2021. To był też rok w pewnym sensie skierowany na astronomię, bo to był rok Stanisława Lema, wizjonera. W ramach tego roku w całym kraju organizowane były wykłady i również mieliśmy okazję zaprezentować taki projekt regionalny grudziądzko-toruński Voices of the Cosmos, nie gdzie indziej jak w miejscu, gdzie Stanisław Lem się urodził, w momencie 100. rocznicy jego urodzin. Dokładnie we wrześniu odwiedziliśmy Lwów. Miejsce fantastyczne. Zaprezentowaliśmy tam projekt astronomiczno-muzyczny, był koncert, był wykład w takim niesamowicie kultowym miejscu kulturalnym Lem Station. Teraz, proszę Państwa, tam jest wojna. Środowisko astronomów polskich podjęło akcję pomocy nie tylko Ukraińcom, ale przede wszystkim astronomom, z którymi mamy kontakt nieustanny, z którymi współpracowaliśmy. Kiedyś współpracujemy teraz i mamy nadzieję, że będziemy dalej mogli w pokojowych warunkach współpracować. Proszę Państwa, to, co dzieje się na Ukrainie, wstrząsnęło całym światem, również środowiskiem astronomicznym. Liczymy na to, że będziemy mogli pod wspólnym niebem w pokoju w przyszłości prowadzić obserwacje, spotykać się. Trzymajmy za to kciuki, ale proszę Państwa, to się samo nie stanie. Także zwykle na koniec zachęcam Państwa do tego, żeby patrzeć w niebo. Również tak jest dzisiaj, ale patrząc w niebo, stąpajmy twardo po ziemi. Nadal pomagajmy Ukrainie, pomagajmy Ukraińcom po to, żeby ten koszmar, żeby ta agresja Rosji jak najszybciej się skończyła. Sława Ukrainie! Niech żyje Ukraina! Trzymajcie się, jesteśmy z Wami.